Temat niedzielnego referendum powrócił podczas ostatniej sesji Rady Miasta. Referendum było nieważne, bo frekwencja wyniosła zaledwie 6,59% przy wymaganych 30%. Mieszkańcy odpowiadali na dwa pytania. Czy jesteś za rozbudową lub budową nowego składowiska odpadów komunalnych innych niż niebezpieczne na terenie miasta Nowego Sącza? Za tak było 1231 głosów, przeciw 2711. Drugie pytanie brzmiało, czy w Nowym Sączu przy ulicy 29 listopada powinna powstać instalacja termicznego przetwarzania odpadów komunalnych w celu uzyskania tańszej energii cieplnej przez odbiorców Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej, o ile instalacja ta będzie zgodna z przepisami o ochronie środowiska i ochronie zdrowia oraz będzie zagospodarowywać odpady komunalne wytwarzane przez mieszkańców Nowego Sącza na preferencyjnych warunkach. W tym przypadku 1681 głosów było na tak, natomiast 2424 na nie. Co ciekawe, prezydent Ludomir Handzel, podsumowując wyniki w mediach społecznościowych, stwierdził, że uprawnionych do głosowania było 63 333 osoby, 60 909 głosowało za wybudowaniem instalacji termicznego przekształcania odpadów komunalnych w Nowym Sączu lub nie zaprotestowało w postaci głosów na nie. Tylko 3,82% mieszkańców jest przeciwnikami budowy instalacji.
Jeżeli przyjąć tok rozumowania pana prezydenta, że 97% sądeczan popiera budowę spalarni, to w jakiej rzeczywistości my żyjemy? To nie jest Korea Północna, przepraszam bardzo. Wystarczy zwykła analiza statystyczna na grupie tak reprezentatywnej jak 4,5 tysiąca mieszkańców dla populacji 60 tysięcy osób uprawnionych do głosowania, żeby wywieść z tolerancją błędu do 0,5%, że społeczeństwo Nowego Sącza jest przeciwne budowie spalarni. I takie gołosłowne komentarze, na jakie pozwala sobie pan prezydent, niestety, ale urągają regułom statystyki, regułom inteligencji, zwykłej inteligencji.
Drodzy Państwo, taka interpretacja wyników jest skandaliczna i to jest drwiny, to są istne drwiny z inteligencji mieszkańców Nowego Sącza.
Radni zwracali także uwagę na to, że oprócz wątpliwości związanych z samym formułowaniem referendalnych pytań, niekorzystny był także termin przeprowadzania referendum oraz brak dostatecznej informacji.
Ja sobie przejechałem przez Nowy Sącz, widziałem tablicę ogłoszeń, ja nie widziałem na tych tablicach ogłoszeń informacji o referendum. A wiele osób właśnie o referendum zupełnie nie wiedziało. Kampanii informacyjnej odnośnie referendum praktycznie nie było. I wydaliśmy, nie wiem teraz ile, czy 250 tysięcy, czy tak jak powiedział pan prezydent Bochenek, 120 tysięcy, czy 400, jak tutaj jeden radny podpowiada.
Był czas na to, żeby to referendum przesunąć w czasie i były ku temu poważne powody. Władze miasta w żaden sposób nie włączyły się w moderowanie kampanii informacyjnej przedreferendalnej. Jest to tym bardziej zadziwiające, że posiadły, skądinąd wiemy, znakomicie sztukę promocji, By nie powiedzieć, jak niektórzy mówią, propagandy.
Urząd wykonał co trzeba, ripostował z kolei wiceprzewodniczący Rady Miasta Krzysztof Ziaja.
Mieszkańcy dali sygnał nam wszystkim, a także inwestorowi, który nosi się z zamiarem, że w większości jest im to po prostu obojętne, czy ta inwestycja powstanie, czy też nie powstanie. Taka obojętność, proszę Państwa, dla mnie jest sygnałem po prostu akceptacji i zaufania do tego, co się wydarzy.
Proszę nie wypowiadać się w moim imieniu, odpowiadał radny Grzegorz Fecko.
Nie poszedłem na referendum i proszę mnie nie podpuszczać, żebym nie powiedział, dlaczego nie poszedłem na referendum. I nie dlatego, że mi się nie chciało, i nie dlatego, że byłem na wczasach wśród tych osób 25%. Bo porozmawiajmy sobie z mieszkańcami i się dowiemy wtedy. Odniosę się może do pytania dotyczącego składowiska odpadów komunalnych. Było tak sformułowane, że inicjatywa wygaszenia składowiska i inicjatywa myślenia o nowym miejscu na składowanie w zasadzie nie mogła być wzięta pod uwagę w tym pytaniu. Więc to jest główny powód, dla którego na przykład ja nie poszedłem.
Tak małe zainteresowanie mieszkańców udziałem w referendum to porażka Rady Miasta, mówił z kolei radny Józef Hojnor.
Wyniki są, proszę Państwa, jednoznaczne i każdy, kto umie odczytywać, że większość była przeciw zadanym pytaniom, to nawet jeżeli to jest większość niekwalifikowana, to wynik jest jednoznaczny. I tego czarować, proszę Państwa, nie można. Myślę, że jest to wielka lekcja właśnie pokory i jest to porażka Rady Miasta Nowego Sącza. Mieszkańcy nie odpowiedzieli na nasz apel pozytywnie, proszę Państwa.
Radny Józef Hojnor po raz kolejny zaapelował także o zorganizowanie debaty oksfordzkiej z udziałem naukowców, którzy nie będą się wypowiadać o spalarni śmieci w Kopenhadze czy w Sztokholmie, ale przedstawią jej oddziaływanie w Niecce Sądeckiej.